Jaki tu spokój. Tererere. Już masz wujek na żywo. Lecisz. Pur, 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 pur.
Pachnie
Już, chwila.
Mam ruskiego czołga, to mi po rusku, okej, rozumiem, ale jak miałem Anglika i po rusku? O kurwa.
Jedzie, jedziesz tu przy środek, przytniemy to?
No jadę za tobą.
Dobra.
Masz. Ru. Za sześćset.
Hubert, a ty tę informację zobaczysz na imprezie, że są na internetach?
Tak. Mówiłem, że na żywo tutaj lecimy.
Dawaj, Mira, ciśniemy tu ich.
No.
Kurwa, chyba nie mogę cię oglądać, bo na dole to coś wchodzi po
<laughs> I tak dzisiaj nie pograsz, i tak dzisiaj nie pograsz.
Kurwa, ich tam jest, tych chujów. Na tych górkach. Nie wiem, czy to był dobry pomysł podjechać świeży.
Bany H F K kurwa.
O szmata jebana.
Kurwa, zajebał.
No.
Chujowo to jest, musimy stąd cofnąć.
Ty, Kwiatusz cię ogląda. Siema, witamy Kwiatuszka.
Kurwa mnie klepie. Jebany paton.
Yy, Witamy, witamy, witamy wszystkich. Dobra, tam plutonik jakiś, czy tam, co wy tam gracie?
Każdy osobno, ale gramy razem.
A... <laughs> Czemu bez plutonu?
<laughs> To nie jest zła konkurencja. Dobra, co tutaj się dzieje?
Kurwa, trójka przyjechała.
Właśnie, wujek, orientujesz się, czy ten, czy jak właśnie bym grał teraz, a później sobie kupił tą, tą, tą przepustkę, to później bym dostał nagrody, czy nie? Te wszystkie poprzednie.
Powiedzieć coś na jakieś tam podsumowanie tego meczu.
Bo na razie, wiesz co, nie kupuję tego, tej przepustki, bo ja nie wiem, czy nie będę leciał do Anglii teraz jakoś w najbliższych dniach lub tygodniach. Nie no, Kwiatosa to ja nigdy nie przeskoczę. <laughs>
Nie cukruj.
Ty co to za czołg? Mają.
Hubert, nie chciał iść do Kwiatosa.
Dobra, dobra. To nie, nie ode mnie to zależało. <laughs> Ty, co to za czołg śmieszny? Ile to? dwadzieścia sekund prawie ładuje? To jest...
Kurwa, pozmieniali trochę tę mapę, ej. Czy nie?
No, jeśli chodzi o zielsko, to ta.
A tak to co po staremu niby jest?
No, podobno ta. No, trzymaj się.
Kurwa, mlaskam na tej imprezie.
dwadzieścia jeden, dziesięć, sześć.
Daj Huberto tam, że plus, plus osiemnaście. Liga wolnych żartów i tak dalej.
A po co?
A jak bana dostaniesz?
Przecież, przecież to i tak nie tego. To wywalone. Dostanę bana, to dostanę bana. Z, za, za Jolkę dostałem, to i wiesz.
Dwie, te dwie osoby cię oglądają. Składam już poszedł już.
<laughs> Zawiera przez plus dodatkowe operacje, etap. Te wszystkie czołgi, co ja teraz przeglądam, to są te nowe, tak?
No, są te nowe.
Te trzy. Ty, ale tą grafikę tej skrzynki z W W E to chyba z Painta, w, Paint, w Paincie robili.
Znaleźli gdzieś, wiesz, na Google Images i wiesz. Dobra, chłopaki, ja będę uciekał. Zostawię konsolę włączoną.
No dobra.
Poczytałem. Też na Huberto.
Kurwa, nie mogę przebić tego gówna jebanego.
No, siema, trzymaj się. To co, lecimy jakiś pluton, czy nie?
My jedziemy.
Co?
My już jedziemy coś.
To ten, tam dajcie zapkę, jak będziecie w garażu. Witamy wszystkich obecnych.
Tragedia.
Boże, za.
Nie tak o Polsce zobaczyłem.
Ty, a tu co jakiś... A, tu jest jednak długodystansowiec, tylko że bez nazwy. Wygraj siedemdziesiąt pięć bitew, dostępna dla poziomów pięć, o, pięć dziesięć. Powtarzalna.
Jak teraz Huberta się dodaje? To Miras może dopiero.
Chyba tak. Słabo cię słychać, wiesz, mysza?
Okej. Okay. Zagrajcie beze mnie na razie, tam przekazałem dowódcy maszynarkowi.
Ja.
No, rzeczywiście nie da się sprawdzić biegłości.
To jest Hubertus, ja?
Yy... F, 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 wiesz co? Nie. Gdzie to się sprawdza teraz? A czekaj, jest coś tutaj. Zaproszenia. Mysza jest, akceptuj.
Wiedzia, pasuje ci ósemka?
Jestem.
Wiedzia.
Zagrajcie jedno beze mnie.
Dobra.
A bez kogo jeszcze? To kto teraz będzie grać tylko? Bo Miras mówi, nie?
Ja, Fiedzia mówił teraz.
Dobra. Tak go dziwnie słyszałem. A jakby ze skarpetą gada, czy coś? Dobra, idziemy.
Weź mysza, nie wiem, z mikrofonem albo podgłośnij w ustawieniach, albo coś. Strasznie słabo cię słychać.
Ja mam dobrze, wszystko jest dobrze, to robimy.
Nie jest źle.
Ty nie mogę dołączyć do bitwy, nie?
Czemu?
No bo oni nie są ten. Ja muszę ich wyjebać teraz.
To do widzenia.
Albo to ten błąd, co tam na Facebooku kilka osób pisało, że jak się przekaże Pluton, to później nie można dojść do, właśnie do bitwy.
No zaraz teraz zobaczymy. Nie, już się zjebało znowu, kurwa. Nie wiem, się spierdoliło.
Czyli nowy Pluton, tak?
Chuj. I pograne. Teraz nic nie zrobisz.
Gaz. No jak? No opuść Pluton. I lecimy.
No nic no. <laughs> A się nagrałeś, Hubert, kurwa.
Co jest? Aha.
Chuj, już. Już nic, do rana już nie pograsz, kurwa.
Opuść Pluton.
Zjebane jest znowu.
I, i co się, co, co teraz trzeba zrobić?
Nie wiem, spróbuję ciebie wyjebać jeszcze.
<laughs>
Już nie, nie idzie nic zrobić. <laughs> Przykro mi bardzo, kurwa. Chuj, nie idzie nic. Dobra, ja kończę wtedy grę. <laughs>
I co jak się zresetuje?